Wyzwania dla obszarów wiejskich w najbliższych latach to jest dalsza praca, dalsze polepszanie jakości życia naszych mieszkańców, ale to jest też polepszanie ciągle infrastruktury, która jest realizowana na obszarach wiejskich. Ciągle w gminach wiejskich mamy duży deficyt, jeżeli chodzi o utwardzone drogi. Ciągle niestety są miejscowości, które do drogi asfaltowej takie mają jeszcze odległości 2, 3, 4, 5 kilometrów. Mamy ciągle deficyt, jeżeli chodzi o rozbudowę sieci wodociągowej i sieci kanalizacyjnej. Szczególnie jeżeli chodzi o sieci kanalizacyjne, to tutaj wskaźnik jest ciągle poniżej 50% w obszarach wiejskich. W niektórych obszarach jest też deficyt dobrej jakości wody. Funkcjonują stacje uzdatniania wody, ale niestety niska ilość opadów w ostatnich latach powoduje to, że tej wody brakuje i te obszary borykają się właśnie z zabezpieczeniem dla swoich mieszkańców dobrej jakości wody.